Dzisiaj podążamy w dalszym tropem wypowiedzi, nieścisłości i właściwie sprzeczności wokół osoby Pawła Kukiza i jego fundacji. Ja nieustannie dążę do tego, żeby ustalić, co się dzieje z pieniędzmi od rządu dla fundacji związanej z Pawłem Kukizem. W tej sprawie przygotowałem pewne pisma, które będę dzisiaj prezentował, ale zanim to zrobimy, koniecznie chcę Państwu przedstawić niesamowitą metamorfozę. To jest metamorfoza, która właściwie jest na miarę, można powiedzieć, przekraczającą ludzkie pojęcie. To jest metamorfoza, gdzie Paweł Kukiz w ciągu dwudziestu dni zmienia zdanie o sto osiemdziesiąt stopni i w dodatku zapomina, co sam wcześniej powiedział. Dlatego musimy zacząć od wysłuchania najpierw wypowiedzi Pawła Kukiza z dnia czwartego września z Radia Z, o co bardzo proszę.
Fundacji. Czy ta fundacja włączy się, też włączyła się w promocję tego referendum?
W tego referendum na pewno nie, to z całą pewnością.
To bardzo...
Czyli nie będzie promować tego referendum, w którym mamy wziąć udział piętnastego października razem z wyborami.
No ale niech pani zajrzy. Nie, tego referendum fundacja, tego referendum, powtarzam, my uważamy, że to, że wszystkie tak zwane referenda w Polsce są plebiscytami, a nie referendami.
Drodzy Państwo, to jest wypowiedź czwartego września, kiedy Paweł Kukiz mówi wprost, że nie będzie jego fundacja, fundacja, która jest twarzą de facto, zasiada tam w Radzie Fundacji, nie będzie brała udziału w promocji referendum.
Broszura świetnie opracowana.
Mija zaledwie dwadzieścia dni i w dniu dwudziestego czwartego września na konferencji prasowej z udziałem ministra Czarnka, do którego adresuję tą oto interwencję poselską, o której za chwilę Paweł Kukiz stoi i prezentuje swoją broszurę, a sam minister Czarnek mówi tak. Bardzo proszę o tą ścieżkę dźwiękową.
Broszura świetnie opracowana ze wszystkimi najistotniejszymi kwestiami dotyczącymi demokracji bezpośredniej, no i pokazująca się w bardzo ważnym momencie, wówczas kiedy opozycja totalna, a tak naprawdę totalitarna, bo kłamstwo za kłamstwem pokrywane następnymi, przykrywane następnymi kłamstwami po to, żeby to już wcześniejsze nie było do zdekodyfikowania, postanowili unieważnić referendum, zanim się ono odbyło. Postanowili zbojkotować referendum i zniechęcać społeczeństwo do odpowiedzi na cztery kluczowe pytania w ramach demokracji bezpośredniej, więc cieszę się, że właśnie teraz, panie pośle, ta broszura świetnie przygotowana trafia do, trafi do polskich szkół do fakultatywnego wykorzystania. Bardzo dziękuję.
Porażony ekstremalną metamorfozą w ciągu dwudziestu dni stanowiska Pawła Kukiza, który od twardego nie Do zdecydowanego tak po prostu ewoluował w ramach tego, co ma fundacja robić wokół obecnego referendum. Przygotowałem interwencję poselską do samego rzeczonego ministra Czarnka. I zacznę od tego, że w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podczas debaty parlamentarnej w sprawie referendum pan minister, który prezentował całe stanowisko w swojej formacji wokół referendum, mówił tak: my was tej demokracji bezpośredniej nauczymy. A potem dodał, na szczęście eksperci od pana posła Pawła Kukiza, którzy przygotowali broszurę za pośrednictwem kuratorów, będą informować bezpośrednio o demokracji bezpośredniej, czyli o tych mitycznych Jowach. I bardzo szybciutko się okazuje, że Paweł Kukiz w ciągu dwudziestu dni nie dość, że przez ten okres wprowadzał opinię publiczną de facto w błąd, to przystąpił do kolejnego procesu wydawania pieniędzy, które trafiły do fundacji, której on jest twarzą, poprzez zaangażowanie w de facto promocję obecnego referendum poprzez politykę informacyjną tak zwanej broszury. Dlatego przygotowałem do pana ministra Czarnka, bo będę tropił każdą złotówkę, która trafia z rządowej kasy do fundacji, gdzie Paweł Kukiz jest twarzą. I to są pytania, na które panowie chcę, żeby odpowiedzieli. Czy został zorganizowany przetarg na opracowanie i dystrybucję do placówek oświatowych tych broszur o demokracji bezpośredniej? Czyli po pierwsze, czy był przetarg? Po drugie, dlaczego wybrany został Instytut Demokracji Bezpośredniej, bo to jest przecież ten instytut bezpośrednio powiązany z Fundacją Potrafisz Polską. Czy podmiot ten złożył ofertę lub deklarację o gotowości realizacji tego zadania? Czy zgłosiły się do ministerstwa jakiekolwiek inne podmioty niż ten wspomniany instytut, który jest przedłużeniem działalności samej fundacji? Kto w imieniu instytutu lub fundacji kontaktował się lub brał udział w rozmowach z ministrem edukacji i nauki? Czy nie był to czasem osobiście w ciągu tych dwudziestu dni Paweł Kukiz? Ile wyniósł koszt realizacji zadania polegającego na opracowaniu dystrybucji tej oto broszury dotyczącej demokracji bezpośredniej? Czy planowane są również w przyszłości kolejne edycje takiego, takiej kampanii informacyjnej pod egidą Fundacji Kukiza? I ile szkół w Polsce już otrzymało wspomnianą broszurę? To są pytania od minis- do ministra Czarnka w trybie interwencji. On musi na to odpowiedzieć. Ale co więcej, ja żądam dodatkowych wyjaśnień. Poza odpowiedziami na powyższe pytania wzywam ministra do przedstawienia dokumentów oraz korespondencji. My chcemy transparentności i dokładnego policzenia każdej publicznej złotówki trafiającej do środowiska fundacyjnego Pawła Kukiza. I to są moje pytania. Ja żądam dokumentów w zakresie realizacji i uzgodnienia Warunków realizacji tego zadania, czyli jakie są warunki realizacji tego zadania, kosztorysu wykonania zadania i e, polecenia wydanego względem kuratorów oświaty dotyczących dystrybucji i promocji e, broszurki. To polecenie dla, dla kuratorów jest szczególnie istotne, bo musimy, drodzy Państwo, ustalić i zdemaskować to, co się wydarzyło przez dwadzieścia dni. Od dnia czwartego września, kiedy Kukiz mówi, absolutnie jego fundacja nie będzie brała udziału w promocji referendum, do dwudziestego czwartego września, kiedy Kukiz staje z Czarnkiem na konferencji prasowej i przedstawia broszurę, która ma trafiać do szkół. To naprawdę bardzo brzydko pachnie. I stojąc nad upadłą gwiazdą Pawła Kukiza, tu znajduje się bezpośrednio pod naszymi nogami, żądam tych odpowiedzi. Niech Kukiz w końcu powie, czy mówi jedno, czy robi drugie, a jeżeli nie potrafi być na dłuższą metę, przy, jak gdyby zgodny ze swoimi deklaracjami, to uważam, że polityka nie jest miejscem na jego koncerty.